Hejka wszystkim, z tej strony Ambroz, witam was w nowej serii, tym razem jest to oczywiście strategia firmy Blizzard, czyli StarCraft dwa Wings of Liberty. Tak jest, kampanii jeszcze nigdy nie zaczynałem, yy, no w sensie od, odkąd mam grę. Więc cóż, mam nadzieję, że ustawienia są w miarę, może jeszcze je luknę na wszelki wypadek, czy nic mi tu się nie poprzestawiało. Anti-aliasing jest włączony, wszystko na ultra, chociaż mi gra nie powinna chodzić na ultra, głośność jest ok. Sterowanie standardowo, rozgrywka zawsze, Battle kropka net jest w miarę. Dobrze. Tutaj ostatnio grałem sobie, no w sensie przed chwilą, szybki mecz, mogę wam pokazać, jestem piętnasty. E, jakoś tam mi idzie, szczerze powiem. Tak, piętnasty w randze, no ja chciałem wejść na swój profil, kurde. O, podsumowanie właśnie. Mam na razie jedynie dziewiętnaście zwycięstw, kampania widać nieruszona. E, no cóż, <laughs> mam sześćdziesiąt a dziewiętnaście tylko wygrane, więc słabo mi idzie. No ale cóż, zegar lepiej w tę stronę. I zaczynam w takim razie kampanię. Nowa kampania oczywiście. StarCraft dwa Wings of Liberty. Let's begin. E, pójdziemy sobie na normalnym poziomie, wiesz, normalny, jeśli masz doświadczenie w grach strategicznych. Nie będziemy się tam przejmować jakimś tam wyższym poziomem.
Powiadają, że człowiek nie dowie się, co się w nim kryje, dopóki nie odbiorą mu wolności. Ciekawe, jak dobrze ty siebie znasz.
Więzień proszony do wejścia na platformę.
Skazany sześć dwa sześć. Morderca. Pirat. Zdrajca. Dzisiaj odchodzisz wolny.
Ale jak się wkrótce dowiesz, nawet wolność ma swą cenę.
Skafander bojowy uszczelniony i zablokowany.
Będziesz nosił to więzienie ze sobą. Ten pancerz będzie twoją nową celą. Nie popełniaj błędów. Nadchodzi wojna, która przyniesie chwałę i okrucieństwo. Panie Findlay, korzystaj z wolności.
No, ileż można czekać?
Lepiej to było w angielskiej wersji, to było Hell, it's about time. StarCraft dwa, Wings of Liberty. No i witamy na planecie Marsara. Jakieś tu jeszcze pobieranie widzę mi się uaktywniło. Hmm. No nic, zobaczymy o co kaman. Muszę sobie krzesło obniżyć jakby co. I zaczynamy.
W dzisiejszym wydaniu wiadomości także o konferencji prasowej zwołanej przez imperatora Arcturusa Mengska. Jej celem było upamiętnienie zakończonej ponad cztery lata temu wojny szczepów. Na miejscu była Kate Rockwell.
Imperatorze, zagrożenie ze strony zergów jest bardzo poważne, lecz zamiast dozbrajać naszą flotyllę, trwoni pan tryliony na ściąganie eksrebeliantów, takich jak Jim Raynor.
Jim Raynor stanowi obecnie jak najbardziej realne zagrożenie dla Dominium. To terrorysta i rewolucjonista, którego jedynym celem jest sianie niezgody i podburzanie społeczeństw.
Wraz ze swą bandycką ferajną doprowadził do wybuchu powstań na sześciu planetach. Ukradł wielką ilość dominialnego sprzętu. Zapewniam was, że ten podły kryminalista zostanie ukarany. Już wkrótce.
To jeszcze nie koniec, wredny sukinsynu. Adiutancie, czy oddziały są gotowe?
Pańskie oddziały są gotowe i czekają na rozkazy, komandorze. Wczytuję dane taktyczne.
Dobrze. Najwyższa pora porządnie rozkręcić tę rewolucję.
Tak jest, właśnie poznaliśmy głównego bohatera, czyli Jima Raynora.
Stacja Pograniczne Rubieże to centrum logistyczne Dominium na Marsarze. Podważenie kontroli Dominium nad tym miejscem poważnie zaszkodzi działaniom Mengska na całej planecie.
No tak, poziom normalny dostajemy pierwszą, yy, pie-, pierwszy oddział, czyli Marinesów. To cóż, idziemy.
Raport sytuacyjny, adiutancie.
Dominium stworzyło centrum logistyczne na terenie miasta Pograniczne Rubieże. Miejsce to stało się bazą wypadową dla wszystkich operacji prowadzonych na Marsarze. Jakiś czas temu Dominium przesunęło część sił poza miasto, więc stacjonujące tam oddziały są nieco osłabione.
Czy mieszkańcy współpracują z Dominium?
Mieszkańcy pogranicznych rubieży są wrogo nastawieni wobec okupanta. Brakuje im jednak broni i dobrej organizacji, by podjąć walkę.
Jeśli zdołam wydrzeć kwaterę główną z rąk Mengska, to na długo osłabię jego pozycję na Marsarze. Przygotować statek.
Lecimy robić Mengskowi kuku na muniu. Dzień wyzwolenia. Bieżąca misja. Standardowa podpowiedzi, więc... Aha, tak. Dziewczyna, którą widzieliśmy y, zdjęcie, które trzyma Jim, Sarah Kerrigan. Bohaterka i niestety biedna dziewczyna. Na pewno w, w opisie dam odnośnik do mniej więcej historii, jaka się toczy od czasu pierwszego Mass, y, jeszcze chciałem powiedzieć Mass Effecta, y, pierwszego StarCrafta. Dobra, ciśnij dowolny klawisz i ruszamy. Ej. A, spacja, dobra. Ładnie się utrzymuje trzydzieści F P S ów.
Dobra, chłopaki. Pokażmy miejscowym, że nie muszą bać się Dominium.
Tak jest. I to jest właśnie Jim Raynor.
Co tam? Sprzedaj mnie.
No tu łapka w górę dla kolegi.
Komandorze, samouczki wideo czekają na sprawdzenie.
Mm. Dobra tam. Mniejsze samouczki.
Zachować odstęp, oczy dookoła głowy. Ogarniać się, idziemy. Na mnie liczyć.
No tu sobie zrobiłem ten klucz. Marinsi. Nowa jednostka Jim Raynor to jednostka bohaterska. Czasem yy, do twoich oddziałów na polu bitwy będą dołączyć jednostki bohaterskie, czyli właśnie Jim.
Czas zebrać się do kupy.
Dobra. Wciskam przycisk A i klikam lewym przyciskiem myszy.
Niezły plan.
To jest ruch i atak jednocześnie.
Rekieterzy rządzą. Niezły plan.
Aha, jeszcze tylko powiem, jak to będzie. Jedna misja, jeden odcinek.
Możesz na mnie liczyć.
Nie idźcie tą drogą.
Rekieterzy rządzą.
Bo co?
Czas zebrać się do kupy. Niezły plan. Do ataku.
Rozwalić ich!
Rekieterzy rządzą.
No, jakoś tam poszło.
Mów. Czas zebrać się do kupy.
Kolega trochę oberwał. O, są te holobordy.
Możesz na mnie liczyć.
Obywatelu, obserwuj sąsiada. Odszczepieńcy sabotują postęp.
Komandorze, zniszczenie dominialnych holobordów pomoże wzniecić rebelię przeciwko Dominium.
Czyli standardowo.
Mam już powyżej uszu gęby Mengska. Rozwalcie to! Czas zebrać się do kupy. Niezły plan.
Tak, tutaj oczywiście też nie będziecie mieli tych klawiszy, ja to musiałem specjalnie sobie ustawić wcześniej.
Możesz na mnie liczyć. Gdzie podzieli się ludzie?
No. Coś mi tu dzwoni. E, dobra, mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Nawet to trudno.
Możesz na mnie liczyć.
Hej, Mengsk. O, rety.
Moi sąsiedzi, moja rodzina.
Zaczyna to cuchnąć.
No, cuchnie to już od samego początku, wiesz?
Rekieterzy rządzą. Możesz na mnie liczyć.
Zobaczmy, co tu się... O, automatyczny zapis.
Komandorze, duża grupa wojsk Dominium zbiera się w centrum miasta.
Najwyższy czas zamówić tę specjalną przesyłkę, o której mówiliśmy wcześniej.
No. I są nasi, nasi koledzy.
Dziękujemy za pomoc. Jesteśmy z tobą, Raynor.
Pracujcie ciężko, bądźcie dumni.
No. I kolejny.
Musimy się poświęcać ku chwale Dominium.
Dopieprzmy im.
Zniszczyć to.
Niezły plan.
Trochę nam nasze jednostki obrywają, ten ma tylko trzy życia.
Czekałem na ciebie. Mów.
Ale tam da sobie radę.
Czas zebrać się do kupy.
To jest już kolejny.
Możesz na...
Pracujcie ciężko, bądźcie dumni. Musimy się poświęcać ku chwale.
Ku chwale Dominium. Las. Pie, przestań pieprzyć.
Rekieterzy rządzą.
Dobra, zniszczyliśmy trzy na sześć holobordów.
Możesz na mnie liczyć. Czas zebrać się do kupy.
Zobaczmy, co tu jest. No, to jest, one są ukryte, więc warto chodzić.
Skop tyłki.
O waszą wolność trzeba walczyć.
Jim Raynor ma dwieście życia, a podstawowa jednostka ma tylko trzydzieści pięć.
Nie wygląda to za różowo. Rekieterzy rządzą.
No niestety Jim.
Niezły plan.
A w ogóle y, może sobie poklikamy na Jima.
Sprzedaj mnie.
Sprzedaj mnie, nie ma.
Rozwal to. Co tam? Rozwal to. Jaki jest plan? Mój ojciec dobrze mnie wychował. Przynajmniej próbował.
<laughs>
Widziałem, jak wiele osób niepotrzebnie ginęło. Zawsze przybywam w nagłej sytuacji. Każdy musi w coś wierzyć. Nie przeszkadza mi rozsądna ilość kłopotów. Koprul albo się kocha, albo nienawidzi. Yippee-ki-yay. Chłopak ze wsi przetrwa wszystko. Z kowbojem się nie zadziera. Przydałaby się buteleczka Scotty Bolger's Old numer osiem. Mam przyjaciół w kilku dziurach. Sprzedaj mnie. Jaki jest plan?
No dobra, to jest tyle jeszcze.
Wydasz jakiś rozkaz?
Posłuchamy sobie Marina.
Dołożyć komuś? Lepiej, żebym tego nie żałował. W szeregu, chłopaki. Gotowy do akcji. Cholera. Wciąż siedzę w tym ch**m ubranku. Jak się wysikać w tym cholernym skafandrze? Cokolwiek zrobię, ciągle tu wracam! To mój karabin Gaussa C czternaście nadziewacz. Jest takich wiele, ale ten jest mój! Przyjechałem tu skopać parę tyłków i porzuć trochę gumy. I skończyła mi się... E, Dobra, chrzanić to.
<laughs>
Jedyne, co powinien poczuć żołnierz strzelając do kogoś, to odrzut. Zauważyłeś, że nikt nigdy nie wraca do koszar? Kiedyś w obozie szkoleniowym? Przepraszam, muszę beknąć.
Na zdrowie.
Dziękuję, komandorze! Poproszę o kolejnego! Czekałem na ciebie. Dołożyć komuś?
Dobra, to jest tyle, więc ruszamy dalej.
Mów. Czas zebrać się do kupy. Możesz na mnie liczyć.
O, co się dzieje?
Nareszcie, miejscowi.
Stać!
Chronić naszą wolność? Tej wolności nie zostało za dużo.
Mamy zbiega.
Strzelają do cywili! Wkraczamy do akcji! Co tam? Zabójcze. Czas zebrać się do
I mamy pierwsze osiągnięcie. Powrót Raynora.
Do ataku.
Znaczy to trzeba zniszczyć.
Mengsk kiedyś za to odpowie.
Dziękujemy, Raynor. Wiedzieliśmy, że nie zapomnisz o nas.
Na posterunku przetrzymywanych jest więcej ludzi.
Zajmę się nimi.
Dobra.
Rekieterzy rządzą.
Już pięć na sześć yy, tych holoboardów zostały zniszczone.
Niezły plan. Możesz na mnie liczyć.
Został jeszcze jeden. Kolejni ludzie.
Szeryf Raynor, dawno cię nie było w tej okolicy. Jesteśmy z wami, rekieterzy.
Czas zebrać się do kupy.
Świetnie, no i mamy pomoc.
Możesz na mnie...
To teren zastrzeżony. Jesteście aresztowani, buntownicy.
Osłaniamy cię, Raynor.
Do ataku. Do pieprznej.
Dosłaniajcie, osłaniajcie. Do, dobrze wiedzieć, że ktoś trzyma moje plecy.
Zabójcze. Kop tyłki.
Zniszczyć to.
Rekieterzy rządzą. Do ataku.
A, ale zniszczenie.
Dopieprzmy im.
Zawsze to do zniszczenia. Tu niby coś jeszcze jest. A, tutaj ludzie są. Dobra, zostało zniszczone. Oh yeah.
Myślałam, że nie da się z nimi walczyć. Myliłam się.
Teraz dysponujecie bronią oraz środkami, by prowadzić walkę. Pamiętajcie, że Mengsk może was zniewolić tylko wtedy, gdy mu na to pozwolicie.
Dobra. Mm. A to jest na poziomie trudnym, więc niestety nam się nie udało, a, bo ja gram na poziomie normalnym, może kiedyś. No i cóż. Zobaczmy, co jest dalej. Może jeszcze coś będzie. Przed rozpoczęciem kolejnej misji pewnie się z wami pożegnam. Albo nawet już teraz. Trzymajcie się i do następnych odcinków. Hej!